Osiemnasta już niedziela, a my znów pełni wesela. Na mszę świętą podążamy, bo potrzebę taką mamy. Dzisiaj Jezus znów przemawia, ludziom prawdy swe objawia. W to co ziemskie nie wnikajcie, co duchowe umacniajcie. Strzeżmy się wszelkiej chciwości i takiej ludzkiej marności. Skarby tam w niebie gromadźmy i tak życie swoje spłaćmy. Spichlerze w niebie budujmy, to co Boże poszukujmy. Bądźmy pogodnego ducha, niech moc Ojca z Ciebie bucha. Wakacje swe przeżywajcie, dobrze też odpoczywajcie. Jubileusz przeżywajmy i lepszymi się stawajmy. O sławę! Łódź! Związka!